Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na kanale Baw się ze mną zabawki dla dzieci. Dzisiaj mamy znowu coś dla fanów magicznego piasku Aqua Sand. Mam tutaj dwie buteleczki i mam tutaj dwie buteleczki, ale cztery kolory, ponieważ każda z tych buteleczek ma w środku dwa kolory. Każda z buteleczek jest dwukolorowa. To jest właśnie taka nowość, jeszcze nie było takich buteleczek dwukolorowych. Podwójna zabawa, nawet poczwórna zabawa nas zaraz czeka. Zaraz wszystko wypróbujemy. Zobaczymy, jak to działa, że są właśnie w buteleczce dwa kolory. Jeżeli, jeżeli ktoś nie wie, to właśnie mamy tutaj w zestawie jeszcze taką łopatkę, która, którą wyjmujemy piasek spod wody. Jest to właśnie zestaw z firmy Giochi Preziosi. Tutaj jest taka krótka instrukcja, właśnie, że jeżeli chcemy, mm, gdzie powinniśmy naciskać, jeżeli chcemy otrzymać jeden kolor, drugi kolor albo dwa kolory naraz. Tu właśnie jest pokazane, że trzeba przyciskać buteleczkę, kiedy jest ona zanurzona pod wodą, żeby sobie jakieś różne rzeźby stworzyć podwodne. I mamy jeszcze właśnie w zestawie taki lejek, żeby z powrotem ten piasek do buteleczki przesypać. I właśnie w tym zestawie mamy dwa razy po sto pięćdziesiąt gram piasku, mamy dwie buteleczki, w tym cztery kolory. I tam jeszcze wiadomo te lejki, łopatkę. Dobra, otwieramy i sprawdzamy, bez zbędnego gadania. Wypakowałam już wszystko, co było w opakowaniu. Mam tutaj właśnie jedną buteleczkę niebiesko-żółtą. Buteleczka sama bardzo ładnie wygląda. Można ją jeszcze tak fajnie rozdzielić i dzięki temu widać, że są, są to tak naprawdę dwie oddzielne buteleczki, które przy odpowiednim naciskaniu będą się mieszać te dwa kolory. Trzeba zdjąć tą folię ochronną oczywiście, bo inaczej nie będzie zabawy. Zobaczcie, mamy i żółty, i niebieski piasek w środku. Zakręcamy z powrotem. I tak samo robimy z tą drugą buteleczką. Jest to taki neonowy pomarańczowy i fioletowy.
Tutaj mamy taki magiczny, taką magiczną dźwignię, która właśnie nam będzie decydowała o tym, który kolor będzie leciał. Mamy tutaj taki y, właśnie widelczyk, dzięki któremu będziemy mogli formować sobie te podwodne kształty. I tu mamy ten lejek, o którym mówiłam, dzięki któremu możemy przesypać piasek z powrotem do buteleczki. Tutaj mam wanienkę, którą już pewnie znacie. Jest to moja wanienka do testów. I mam Barbie, która zaraz będzie się kąpała. Barbie jest już przygotowana, ma na sobie swoje bikini i czeka, co będzie dalej. Dobra, testujemy po kolei wszystkie kolory. Najpierw chcę mieć tylko kolor pomarańczowy, także przestawiam dźwignię w taki sposób i sypiemy. Bardzo jasny, neonowy kolor, zobaczcie. Jeszcze się nie zatopił pod wodę. Teraz zobaczymy ten fioletowy kolor. Spróbuję go nasypać z drugiej strony, żeby się nie pomieszały. Ten fioletowy szybciej poszedł na dno, jak widzicie. Spróbujemy zatopić całość. I powstał nam już taki miks. Pomieszały mi się te kolory jednak. Ale teraz chcę zrobić taki miks dzięki temu, że przekręcę tutaj tą dźwignię. I teraz powinny mi lecieć dwa kolory. Zobaczcie, wow! Wygląda bardzo ładnie. Mamy piękny miks fioletowo-pomarańczowy. Zatopimy to także. I teraz właśnie tym widelczykiem mogę sobie uformować jakiś podwodny krajobraz. I co, Barbie, masz stopę pod wodą? Tak. Zakopałam stopę Barbie pod piaskiem. I teraz spróbuję wyjąć piasek łopatką. Zobaczcie, wyciągamy i jest suchy. Działa, tak jak zawsze w przypadku magicznego piasku.
Tak jak widzicie, Barbie jest zadowolona z efektów. Bardzo jej się podoba ten fioletowo-pomarańczowy, kolorowy piasek. Wyjmę trochę ręką i zobaczcie, ręką też działa. Bardzo fajna zabawa. Teraz mamy jeszcze drugą kombinację. Barbie, jesteś gotowa na niebiesko-żółty piasek? O, pewnie, pewnie. Od którego zaczynamy? Hmm, od żółtego. No dobra, muszę tutaj przestawić, żeby leciał tylko żółty. Bardzo ładny żółty kolor. Wszystko nam się tu pomieszało. Zaraz chyba będę potrzebowała lejka, żeby zrobić tutaj trochę porządku. Szkoda, że piasek mi się pomieszał, bo teraz nie będę mogła go po kolei oddzielnie do buteleczek wsadzić, ale trudno. Dobra, teraz czas na niebieski. Bardzo ładny, jasny niebieski kolor nam powstał. Wygląda fajnie, prawda Barbie? Tak. Wszystko tutaj zatapiam. Zobaczcie, jaki kolorowy piasek. Pomarańczowo, fioletowo, niebiesko, żółty. I mamy jeszcze kombinację mieszaną, czyli żółto-niebieski piasek od razu. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Mamy właśnie granulki i niebieskie, i żółte naraz. Barbie czuje się jak na plaży. Bawi się bardzo dobrze, ale czas ją wyjąć. Wszystko jest bardzo, bardzo ładne, wygląda bardzo interesująco. Postaram się ten piasek przełożyć na jedną stronę, ale ciągle mi ucieka. Postaram się pomieszać wszystkie kolory. I właśnie w wodzie zachowuje się ten piasek troszeczkę jak plastelina. Można z niego formować przeróżne kształty. A reszta, którą nie udało mi się zatopić, wyławiam. Kiedy wyjmujemy piasek spod wody, to jest on z powrotem suchy. Właśnie na tym polega jego, właśnie to są jego te magiczne właściwości.
Bardzo fajna, kolorowa mieszanka nam tutaj powstała. Bardzo mi się to podoba. To było na, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te dwukolorowe buteleczki z piaskiem Aqua Sand. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Barbie na pewno tak. Napiszcie mi w komentarzach, czy macie taki piasek może w domu, czy Wam się podoba, który kolor był Waszym ulubionym. Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie mi oczywiście kciuka w górę. I zapraszam Was na więcej filmów doty- dotyczących nie tylko magicznego piasku, ale jeszcze wielu, wielu innych zabawek. Mamy dla Was zawsze dwa nowe filmy w tygodniu. Zapraszam Was na nie serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.